Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowujemy faszerowanego bakłażana. Nafaszerujemy go pieczarkami, samym bakłażanem i ryżem. Zapraszam Was do subskrybowania kanału. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli podoba Wam się film. Przygotowujemy porcję dla 4 osób, więc ugotuję dwie torebki ryżu. Nie będę Wam tego pokazywał, skupię się na innych częściach. Jak ugotować ryż, myślę, że każdy wie. Bakłażana musimy przeciąć wzdłuż. W ten sposób. Z drugim zrobimy dokładnie tak samo. Teraz musimy bakłażana wydrążyć. Tej części absolutnie nie wyrzucajmy, ona się nam przyda do farszu. Im dokładniej wydrążymy naszego bakłażana, tym lepiej. Myślę, że tak wystarczy. Tak musimy zrobić dokładnie ze wszystkimi czterema połówkami. Bakłażany musimy teraz solidnie osolić i natrzeć oliwą. Dzięki temu one po upieczeniu będą miękkie. I tak przygotowane bakłażany odkładamy na bok i one będą czekały do czasu zapiekania. Teraz zajmiemy się farszem. Bakłażana, tego, którego wykroiliśmy z połówki, musimy posiekać w drobną kostkę. Wszystko przekładamy do miski. Solimy i zostawiamy do czasu, aż będziemy go smażyć na patelni. Teraz musimy posiekać cebulę. Jest taka sztuczka, jak zostawicie korzeń, ten tutaj, i będziecie ją kroić, to jest mniejsza szansa na to, że ona puści sok i będziecie płakać. Obierek wyrzucamy. Cebulę przekładamy do miski. Czas na pieczarki. Jak widzicie, mam ich tutaj trochę. Pokażę Wam również szybki sposób na posiekanie pieczarek. I na koniec ogonek. I tak trzeba zrobić ze wszystkimi. Pieczarki są już pokrojone, więc przełożę je do miski. Musimy posiekać jeszcze pietruszkę. Zacznijcie już rozgrzewać patelnię. Tak będzie ok. Na patelnię wrzucamy cebulę. Musimy ją delikatnie zeszklić. Dodajemy pieczarki. Wszystko solidnie solimy.
Dzięki temu pieczarki puszczą wodę. Nie chcemy, aby to się stało podczas pieczenia w piecu. Wszystko od czasu do czasu przemieszajmy. Ok, możemy dorzucić tu bakłażana. Tradycyjnie rozsypałem. Wszystko mieszamy. Doprawiamy pieprzem. Oczywiście świeżo mielony, to jest jedyny słuszny pieprz w kuchni. Odrobina soku z cytryny. Bakłażan bardzo lubi cytrynę, tylko nie przesadźcie, bo będzie kwaśne. Tyle wystarczy. Możemy dodać pietruszkę i wszystko mieszamy. Dajmy temu jeszcze chwilę, aby smaki przeszły i za chwilę pokażę Wam, co dalej. Patelnię zdejmujemy z gazu, warzywa przekładamy do miski. Dodajemy ugotowany ryż. Użyłem tutaj ryżu basmati, on ma bardzo, bardzo ciekawy kształt i smak. A teraz wszystko mieszamy. Spróbujcie, czy Wam wszystko odpowiada. Jeśli tak, to będziemy faszerować bakłażana. Są i nasze bakłażany. Teraz je nafaszerujemy. Ok, tak przygotowane bakłażany wędrują na 25 minut do piekarnika. Na ostatnie 3-4 minuty dołożymy jeszcze do nich kozi ser. Piekarnik musi być nagrzany do 180 stopni. Mam tu kilka plastrów sera koziego, pokroję go w kostkę. Przełożę go do miseczki i od razu postaram się porozdrabniać go tak, na ile to możliwe. Teraz bakłażana posypujemy kozim serem. Już widzicie, że jak będziecie kupowali kozi ser, to lepiej go kupić w kawałku i zetrzeć, no ale niestety nie miałem takiej możliwości. Ok, i teraz wszystko wędruje do pieca na jeszcze maksymalnie 5 minut. Obserwujcie ser. Możemy wyjmować już bakłażana. Wygląda to w ten sposób. Jest gotowy do jedzenia, tylko uważajcie, bo on na początku będzie bardzo gorący, więc uważajcie, żeby się nie poparzyć. Jak widzicie, przygotowanie bakłażana jest naprawdę proste. Jest on bardzo smaczny, bardzo zdrowy. Jest to danie bezglutenowe. To jest cenna uwaga dla osób, które są na diecie bezglutenowej. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.